Jestem nad wami.
Nie no, co za popierdolona gra!
Ale wszystkie staki z ciebie zeszły.
No zajebiście, ale kurwa! Weźcie go! Ja pierdolę! Ale się musi wkurwiać, typ. Spierdalaj!
On ma też ograniczoną liczbę amunicji, więc też musi co jakiś czas do szafy.
I co, musi się potem podładować jakoś?
Tak, w szafce musi, tak jak Huntreska. Znaczy ograniczoną liczbę ma chyba z 20.
A!
Dwa generatory żeśmy w twoim czasie zrobili, więc na chillaucie. Gdzie jest kolejny gen? Tutaj na dole, dobra.
Kurwa!
<laughs> Liza krzyczy, że cię z kibla słyszała. A, on tu jest!
No bo go oślepiłem.
Dobra, idę na środku tego zboża robić ten generator.
Ale on mnie nie widzi, jak mnie trafił tym nożem, nie?
Nie, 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 nie. Kurwa, sam na niego wbiegłem.
A, bo w ogóle nam się zofował jakiś idiota, kurwa mać.
Tak, ta pierwsza Claudette. Mam nadzieję, że kurwa robicie te generatory. Już dostałem 5 staków. Dostałem pierwszego hita.
Wrócił po amunicję. No ja robię, a co ten drugi typ robi, to nie wiem. A, właśnie ucieka. Kurwa, a nie, to ty uciekasz. Nie tu!
Nie, ja się spierdoliłem daleko. Który generator jest zrobiony w miarę?
A! A! Teraz to kurwa żaden już.
To jest twój pierwszy hak.
Tak. Skąd on was widzi?
Może mieć Tinkerera. Widział?
Nie wiem, rzucał w kogoś na ślepo, kto robi generator, mam wrażenie. Ale szwenda się tu obok mnie na razie, więc spokojnie.
Dobra, to idę temu pomóc przy generatorze. Bo ja tam.
Teraz to nie wiem, ten drugi typ do ciebie przybiegł chyba, ale nie wiem, czy was nie atakuje. Gania was?
Tak! <laughs> Róbcie ten generator na miłość boską!
Ona mnie leczy teraz.
<laughs> Dobra, ja się z nim bawię w szafce. Jezu, nagram to. <laughs> To idzie do nagranek. Dobra, skończcie tego gena.
Jakoś często są skill checki, mam wrażenie.